Serdecznie witam wszystkich. <laughs> No, tak jak widać, słonko w tle, 9 godzina. Było mgliście wczoraj nad Polską przetoczyły się te burze. Tutaj szczęśliwie tylko był deszcz. W niektórych regionach był deszcz z gradem, burze tak w sumie przeszły takie nawałnice. Ale tak jak mówię, tutaj szczęśliwie jakoś to wszystko no, gdzieś tam poszło. No powiedzmy, że chwilę trwała ta burza, ale bez jakichś tam zniszczeń. No, to jest jednak jest problematyczne te warunki atmosferyczne. Kurczaki tutaj i dziś pokażę Wam, jak u mnie, bo jeszcze może nie pokazywałem, ale <laughs> jak zazwyczaj, jak mówiłem, że u mnie bazą karmienia kurcząt jest ryż albo makaron, no to dziś jest ryż. Ryż, ale pokażę Wam, jak są karmione kury. Zwłaszcza ja je przeciągam trochę na jedzeniu. Na jedzeniu je przeciągam rano, żeby mi to wszystko ładnie wyjadły. I to powiedzmy taką dostają jedną porcję dziennie, bo później nie ma czasu. Później muszę jechać do pracy i tak dalej, i obowiązki. Także one dostają to teraz mówię 9, może, no już chyba może nawet 9 z minutami jest. I co tutaj mamy? Tu jest ryż bazą, ryż ze smalcem. <laughs> I drobne nasiona, pasza dla niosek, nie wiem, nawet nie mówił markę, akurat granulowana, mogłaby być też sypka. Drobne nasiona. No i na taką, nie wiem ile to będzie miało, 4 kg, na taką miskę jest włożona jedna cała cebula. Cebula taka szatkowana, to w jakiejś to się, nie wiem, w szatkownicy taki, nie wiem jak się ten przyrząd kuchenny nazywa, taki co szatkuje, chyba szatkownica to się nazywa. Tak jest z nożami, pojemnik nożami i to fajnie rozcina takie na drobno tą cebulę. Cała duża cebula. Zwykła żółta cebula z pola. I dlatego też one też nieraz są kapryśne, jak się im to daje. No i dodatkowo do tego są minerały, takie MIG 1. Ja to daję, w sumie to nie bardzo drogie, bardzo fajnie to wpływa na, to jest takie ogólnego stosowania, takie Takie minerały ogólnego stosowania. Ja to daję kurom. Tak jak mówię, no ryż jest tajony, tak jak kiedyś tego, no to jest zagotowany i zostawiony i on wchłonie całą wilgoć. Już mam w sumie, to ja jak niektórzy to takie opowiadają rzeczy, które może to się i dobrze ogląda, może to się dobrze słucha. U mnie jest praktyka. U mnie ja jestem praktykiem, nie bajkopisarzem. Opowiadanie rzeczy na wyświetlenie i na tak zwane gównolajki, ale tu są praktyczne rzeczy i <laughs> może te wyświetlenia są jakie są, ale są takie praktyczne rzeczy, które się sprawują. No i teraz te kury dostają takie jedzenie raz dziennie, później normalną dostają zasypy. Dzisiaj jeszcze nic nie miały do paśników wsypane, dlatego to jest dane jako pierwsze. A, i kreda pastewna, o, zapomniałem, nie? Kreda pastewna jest do tego pół kubka takiego kilogramowego kredy pastewnej i to sobie wyjedzą. Nawet nie daję do poideł, tylko do poideł, a w poidle jest ocet jabłkowy. O, to tak mniej więcej to wygląda. Cebula, no taka mieszanka wszystkiego i to raz dziennie dostają tego, no ta taka mieszanka, no nie wiem jak to z przybliżenia to tak wygląda. Drobne nasiona, ryż, bazą jest ryż, pasza taka dla niosek, ryż ze smalcem. Ja to tak robię, że pół kostki smalcu daję na co? Na cały kilogram ryżu. I to mi się taki, no mam już taki garnek taki przeznaczony i wiem, no już to praktycznie to już powiedzmy tego, no i to jest zagotowywane i to kury jedzą, powiedzmy, że to jest ryż ze smalcem, a później do tego jest dokładane pół kostki smalcu i później to fajnie to przenosi. Zaraz im tutaj wrzucę, ja im to daję, bo one mają tutaj fajnie na trawie, znajdę gdzieś taki kątek, no jeszcze mokro jest, ale gdzieś kąt znajdę, przejdę tam na drugą stronę, znajdę kąt czystej takiej ziemi, nie daję im nawet do tego, bo to się brudzi, a one sobie ładnie to wyjedzą. Rozłożę im tam w kilka miejsc, żeby się też nie kotłowały, także będę musiał to przypauzować. No a i za chwileczkę też odpowiem, bo tam było kilka takich pytań, których do końca ciężko jest odpowiedzieć, chociaż odpiszę, bo to tak sukcesywnie to odpisuję na komentarze. Nie na raz wszystkiego nie da się odpisać, ale niektóre komentarze takie ciężkie są do odpisywania, bo nie chcę takiej polemiki, żeby tego, no bo później się to nie wiadomo jak długo się przyciąga. Także odpowiem Patrzcie, a może tu jest bardzo dobry przykład i będzie do zrozumienia. Tu jest jeden kogut, to jest, zaraz, żebym się nie pomylił. Tam to jest dominant, a to jest podkarpackie. Różnicy nie ma. U mnie są zrobione te kury. To jest, bo ja obrączkuję prawa, lewa noga. Podkarpackie są na prawej, dominanty na lewej nodze. I zaraz pokażę, może tam zwołam, wejdę do środka, przypauzuję, ale popatrzcie, to jest podkarpacki kogut, a tamten gdzie polas, to jest, gdzie on jest? Tam jest. To jest dominant tego, już jest na lewej nodze zaobrączkowany. I co chciałem powiedzieć, bo ktoś tam zadał mi pytanie, jaka jest różnica? No ogólnie żadna. Ogólnie żadna, bynajmniej u mnie. U mnie już to przez to, że nie było z czego robić, jakościowe podkarpackie są tego, były włożone do dominantów podkarpackie i wytrąca to niby pokoleniami, to cofa pokoleniami. W tym roku jest strasznie tak pokoleniami. Ja pokażę też na kurach. Tu mam nawet jedną z dominantów. O, tamta jest kura z dominantów trójbarwnych. I ona jaka jedyna jest jak na grzebieniu pojedynczym. Tam mamy znowu kurę, jaka tam ma, z której strony to jest z lewej strony. No to jest z dominantów <laughs> trójbarwnych. Także to jest na podtrzymywanie dominant posłużył jako dolanie krwi do podkarpackich. I jako u mnie, jako kur dominanta trójbarwnego, nie wiem, czy jeszcze będą, nie? Jako tego, bo już nie mam tej ciągłości, nie było skąd zabrać. Niektórzy kwiaty szwedzkie, ja, no, jakby to powiedzieć, ja mam swoje takie, no gdzieś jest taki standard, gdzieś to wszystko tak jest poukładane, że jednak te kury się, te kwiaty szwedzkie, u mnie kury mają mieć wszystkie żółte nogi, zausznice w kolorze. No jest dużo takich aspektów, które tak to musi być zrobione. A z tego względu, że nie było z czego robić, no nie było tak, no ci co mniej więcej orientują się, ja starałem się tam współpracować, nie dało rady. Samemu ciężko jest prowadzić to wszystko samemu. O, wejdę tam do środka i później poopowiadam.
No i kury już dostały. I zaraz spróbuję wyłowić tutaj. Widać, że ten kogut nawet nie jest obrączkowany. To znaczy się, że ta kolorystyka w ogóle nie odpowiada standardowi. Tak to wychodzi. I niektórzy twierdzą, tu jest oryginalna kura z dominantów, ale już zmieszana z podkarpackimi. Grzebień jednak jest dominujący różyczkowy grzebień. Gdzieś tutaj, gdzież one są? Zaraz tutaj pokażę. Gdzie one są? Tutaj mamy podkarpackiego koguta. To jest z czystej krwi podkarpacki. Tu już jest dominanta trójbarwnego kurka i ona jako jedyna w tym roku jest na pojedynczym, ale widać, jakie ta jakościowa jest ta kura. I to jest dominant trójbarwny. I jak jeszcze, to znaczy się tak, już zrezygnowałem z utrzymywania dodatkowych kur. Te kury posłużą tylko te na zachowania po prostu podkarpackich. Nie ma skąd brać. Nie mam skąd się tylko. Tu jest śliczny kogut z podkarpackich. Widać, że obrączkowany na prawej nodze. I w ogóle już z budowy wysoki, ładny na nogach. I to już jest, widać już te szable idą na ogonie i on będzie bardzo fajnym kogutem. Tylko tak jak mówię, ten standard, jak niektórzy mówią, że jest gdzieś tam wzorzec napisany, tylko wzorzec jest zrobiony na tej zasadzie, że kluje się ileś tam kurcząt, z tego się wybiera kury i koguta, które pasują do wzorca. Tak to mniej więcej wygląda. Nie jest to możliwe, żeby to ustabilizować. U mnie budowa jest najważniejsza i w 90% osoby, które hodują, czy tam ktoś tam zabiera ode mnie, najważniejsze to jest no kury są ładne. Dwa, noszą super fajnie jajka i są niesamowicie, ale mówię niesamowicie odpornymi kurami. Tym kurom nigdy nic się nie straciło. O ile kurcząt było, to tyle jest. To o czymś to świadczy. Jednak ta są niesamowicie witalne i w sumie chyba to jest najważniejsze. Czy to będzie, ktoś tam napisał wzorzec, znaczy wiem kto, ale <laughs> wiem, ale nie powiem. Ale ja ogólnie No to jest czyjś wzorzec, ktoś sobie tam wymyślił taki. No i tyle, nie? To nie jest, to jakby to powiedzieć, to nie jest mój wzorzec, to nie jest nawet mój zamysł na te kury, bo no nie, no ja mam inną wizję tego wszystkiego. To jest zupełnie inaczej w moim mniemaniu to powinno wyglądać i zasadniczo tyle. A ten nawet stracił, nie wiem, może zgubił obrączkę jakiś tutaj, ale widać, że już jakościowo już nie będzie ten kogut. No tak jak ze wszystkim, w każdej hodowli jest jakaś ta partia tych kur, która typowo koguty rosołowe, tak się nazywają. On już jest niski na nogach, no może też ja już tam robię taką wstępną selekcję na samym początku. Jednak no, tu nawet jakby ktoś zerknął, to nawet koguty z tych Lakenfelderów też nie mają obrączek, nie? No jak one się już nie nadają, no to ja już na wstępnym takim przeobrączkowaniu widzę mniej więcej, czy to się nadaje, czy to się nie nadaje. A później jeszcze tam dodatkowo ta selekcja jest w trakcie jeszcze, no bo one muszą urosnąć i tak dalej. Powiedzmy koło 5. miesiąca można wtedy oceniać rzeczywistą tą wartość ich według wzorca. O, tu jest ta kurka, śliczna ona jest. Nie wiem, gdzie jest ta reszta tych kurek. Dużo ich nie ma. Tak jak ten rok jest, widać, że kogutów jest cała masa kurek. Chciałbym, żeby było odwrotnie, ale jest jak jest. Nie wiem, gdzie one są jeszcze. Jest takich kilka fajnych takich kurek. One widać, że się tutaj wzięły, zgromadziły w jednym. Tu jest taki Włoszka, nawet dość fajny kogut. Niektóre jeszcze takie mają. Tutaj jest kogut też z Włoszki, ale ciemny. No i te wszystkie też nie są obrączkowane, wszystkie pójdą gdzieś tam, bo nie było na tyle obrączek. I obrączkowane były tylko to, co się zapowiadało dobrze, a poza tym jak ja wymieniam wszystkie koguty będą wymieniane, na mnie już czeka tam kogut. <laughs> Czeka na mnie kogut z Włoszki, no i miejmy nadzieję, że na koniec tygodnia, w sobotę będą, no widać kogut ten najstarszy z Lakenfelderów, on został jako rezerwa, bo ma przyjechać do mnie kogut w sumie w sobotę, w niedzielę.
który będzie przywieziony z Węgier. No zobaczymy. W każdym bądź razie takie są zamiary, żeby coś przyjechało, musi być jednak odświeżenie tej krwi i no tak to mniej więcej. A jeżeli chodzi właśnie o podkarpackie, no to tak jak mówiłem, no tu jest kogut, no i teraz jest taki w trakcie są pierzenia, ale widać jak tego, no one są fajne, takie wysokie, wysokie koguty, masywne. No i Włoszka, zobaczymy jak ten młody kogut. Te są fajne, takie dość, tylko może ciemne, ale fajne. Tak, ten może nawet najjaśniejszy jest z tych kogutów. No, a było jeszcze takie pytanie, że gdzieś kurom tam dobrze żywienie jest i tak dalej i wypadają pióro. To może trzeba zerknąć na pasożyty u kur. To też jest częstym powodem, żeby jeżeli karmienie jest wszystko dobrze, no to trzeba po prostu ze strony, czy nie mają jakichś tam pasożytów, bo ciężko też mi się wypowiadać, nie widzę. Ostatnio też taki był tutaj pan, co tam ode mnie zabierał indyki i mówi: przyjedź, zobacz, bo padają mu te indyki, dbam o dzieci, <laughs> dbam o nie jak o dzieci. No i akurat tam byłem w takiej hurtowni, zajechałem do niego, zobaczyłem. I pierwsza rzecz, która mi się rzuciła, to ja mówię, jak ty tak dbasz o dzieci, jak o te kury, to ja to mówię od razu, to cud, że one się wychowały. A chodziło o to, ja uważam, że higiena i taka dbałość o przede wszystkim karmienie karmieniem, najważniejszą rzeczą jest woda. A tam było tak, że były gęsi, były chyba gęsi i kaczki, a gęsi jak brudzą wodę, woda do słońca wystawiona w jakimś tam garku, to tam mówię, ja mówię w ciągu dnia to tam jest, rzęsistek się tak rozwija, mówię, a indyk jest wrażliwy na rzęsistka. Także rzęsistek, no i nie wiadomo co, no wiadomo, że to patogeny się rozwijają w tej wody, to tam się gotowało aż od tego. Mówię, gęsi przyszły, wyciapały dziób, gorące słońce zrobiło swoje i ja mówię, to weź się napij tej wody z tego. No i od tamtej pory <laughs> troszeczkę się zmieniło. U mnie, tak jak mówię, nigdy praktycznie wody nie dostają czystej, zawsze w wodzie jest coś. Teraz powiedzmy ta jesień i zima, no to jednak już nie ma takiego obowiązku, żeby miały cały czas coś w wodzie, ale no mają cały czas coś w wodzie. No, Im wyższa temperatura, tym bardziej ta woda musi być zakwaszona. No, bynajmniej zakwaszona. Ja tak jak nie wiem, czy kiedyś mówiłem, ja dwa razy, co najmniej 2-3 razy dziennie wymieniam wodę. To znaczy się rano dostają, powiedzmy, jeżeli dostają wodę do wody witaminy, to dostają właśnie rano. I rano mają ten czas, wszystko jest w cieniu, chłodno i wtedy te witaminy, bo później ta woda się psuje, witaminy, to najszybciej się właśnie z dodatkiem witamin woda psuje. A później jest wymieniana na wodę albo zakwaszoną, albo co najmniej na czystą, świeżą wodę. Kury przede wszystkim, nie wiem, czy zauważyliście, jak się wymieni wodę, będą miały wodę, ale jak się ją wymieni na świeżą, a poza tym jak nie ma nic w wodzie, to bardziej ochoczo piją. A to już zauważyłem, świeża i jak nie ma, jak jest coś w wodzie, mimo to, że są u mnie te kury przyzwyczajone, to mimo wszystko nie piją tego tak ochoczo. A jak się dostają świeżej, chłodnej i czystej wody, no to one od razu idą do poideł. To taka zależność. No i poidła muszą być. U mnie woda jest codziennie wylewana. Poidła są myte tak systematycznie. Ledwo się zabrudzi, ja tak co najmniej co drugi dzień jest świeże poidło. Nie ma tych poideł, jak jest jedno poidło i do jednego jest nalewana woda. Lepiej, żeby było mniej tej wody, to znaczy się nie chodzi o to, żeby było mniej, żeby było rozłożone mniej tej wody, ale żeby ta woda była systematycznie wymieniana i żeby była czysta i to na pewno wpływa. Woda nie może, przede wszystkim woda nie może zostawać, to jest główny z powodów, jak ludzie zostawiają wodę z dnia na dzień. Poidło musi być wysuszone, teraz jest ciężko, dlatego teraz częściej trzeba myć, bo te wilgotne, no ja mówię, do niedawna jeszcze mgła była, teraz już się tak przejaśniło, ale wilgoć już jest tego, już te poidła nie przesychają, ta wilgoć, cała wilgoć powoduje, że te patogeny się rozwijają. No i mycie. U mnie jest myte, są cały czas poidła. Mogę pokazać, jak tylko mówię, nawet nie chcę robić wstydu, ale <laughs> bo może już zabrudzone jest, no ale poidła są mniej więcej takie. O, już nawrzucały. Tak jak widać, no to normalną rzeczą jest, że tego, ale tyle kur. I one są, zaraz będzie wymieniana woda, ale woda jest, coś tam zawsze wpadnie do środka, zwłaszcza jak jedzą takie jedzenie Takie mokre, nie? No to ona na dziobach przenoszą, no i zawsze coś tam do wody wpadnie. Ale tak jak mówię, woda jest i poidła muszą być czyste. Ja używam tych poideł 5-litrowych i później jest następne zalewane po nocy. Kury najbardziej piją po nocy, no jednak ten okres, co one przede wszystkim no, najadły się i poszły nieraz spać, no i pragnienie mają większe, ale poidło musi być czyste. Za chwilę będzie woda, jeszcze tutaj czeka woda do wymiany. No i najważniejsze, żeby ta woda była wymieniana i kury będą zdrowe. No i jak kiedyś wspominałem, pasożyty, odrobaczanie, no to ja uważam, że jak się daje na ptaszyńca, no to automatycznie to jedno w drugim odrobacza. A tak samo, tak jak mówię, one już tutaj coś tam jeszcze wydziubują. Zostało mi w sumie tyle. No i tak jak mówię, no to jest takie trochę mokre, ale to przenosi fajnie wszystkie te minerały, kredę pastewną. No tak to mniej więcej wygląda, nie? I ja im nie daję wcześniej ziarna, jak wyjedzą mi to wszystko, raz dziennie dostają czegoś takiego, to ja mówię, albo makaron, albo ryż dostają i no i czemu? Nic im nie brakuje. O, no trzeba tak samo, tak jak kiedyś wspominałem, no trzeba być obserwatorem. Trzeba być obserwatorem, co trzeba podać. Tak jak mówię, no ja naprzemiennie, a jak nie czosnek, to cebula. Cały czas takiego mają dodatkowego, to jakieś buraki taką ćwikłę dostają do jedzenia. Też im to wszystko miksuję później. Teraz jeszcze, póki jeszcze jest ta zielonka, ta trawa się fajnie odbiła, teraz wilgotne są dni i trawa się fajnie odbiła, no to one sobie tam troszeczkę powydziubują, ale później już będą dostawać znowu do tego zioła. Zioła całą zimę dostaną zioła. Przez okres taki wiosenno do późnej jesieni nie dostają ziół. Jak się już kończy, już ta trawa już się taka, no powiedzmy, no za niedługo, nie wiem jaki będzie, ale często jest tak, że zaczyna padać, no i ta trawa już jest taka, no to jest, kończy się wegetacja trawy i automatycznie to wszystko no idzie w taką hibernację do wiosny i no ta jednak kury robią swoje. Mimo to, że jest dość spora ilość tych kur, mimo to, że jest dość spora ilość tych kur, może teraz, nie, bo to jest taki najgorszy okres, nie lubię tego okresu, bo jest za dużo, tak jak mówię, no teraz selekcja, wybieranie, zanim to urośnie i tak dalej, no i później zostają takie stada po prostu po 5, po 6 maksymalnie kurek i dwa koguty w zapasie. I przez to właśnie, że Że jest tych stad, no to też nie może być. Niektórzy, jeżeli mają tam dwie, trzy rasy, no to można sobie pozwolić na utrzymywanie. U mnie dlatego dobrze by było, żeby z kimś samemu jest, nie wiem czy mówiłem, samemu jest ciężko. Żeby zrobić jakość, to musi być ilość, a ilość potrzebuje miejsca, potrzebuje czasu, potrzebuje dodatkowej pracy. Także tak pokrótce, nie wiem czy tak z grubsza omówiłem te tematy, te co były przede wszystkim zapytania, co się bijecie? Zapytania w tych komentarzach, tak jak mówię, ja staram się odpisywać tak stopniowo, bo też tego czasu nie ma, a obowiązki piętrzy się cały czas, tych obowiązków jest cała masa, także a no jeszcze chciałem wrócić do osoby, która pisała odnośnie tak, że pióra wypadają, no też taki okres jest, nie? Że jednak te pióra teraz kury i wszystkie ptaki gubią. To jest jesień, jednak jest taki okres przedzimowy, wymiana piór u mnie też jest tego, chociaż już części się już powypierzały, no ale to jeszcze tamten kogut starszy z Podkarpackich, on już jest bardzo stary, ale może się doczeka w tym roku następcy. Ja mówię, nieraz przytrzymuję tego koguty, bo nie ma skąd pozyskać materiału. I ja się starałem, ale to już takie nawet nie chcę opowiadać, bo szkoda po prostu na to wszystko czasu. Niektórzy to tak pilnują, jak niektórzy jak pies ogrodnika. Samemu nie tego, ale drugiemu nie da, tak jakby. No ale to już nieraz to trzeba spuścić tą zasłonę milczenia na to wszystko. No ale tak to mniej więcej wygląda. Nie jest to, jeżeli się chce, powiedzmy, jakąś tam jakość, no to trzeba, to już później ciężko jest. No nie wiem, taka dzika zazdrość. Nie wiem, bo nawet nie wiem, co kieruje tymi ludźmi, no ale tak jest. <laughs> Taka jest natura ludzka. <laughs> Jeżeli ktoś nie może mieć ktoś łatwiej, o, w ten sposób. Także pozdrawiam wszystkich, jak zwykle zapraszam do komentowania. Dziękuję za te komentarze, za lajki, które już są i jak zwykle zapraszam na kolejny film. Pozdrawiam.